Witajcie ponownie w Stalker Anomaly. Będziemy dzisiaj dalej tutaj kontynuować naszą przygodę. Wybieramy się do Sidorowicza, a po drodze jeszcze dostarczymy narzędzia. Tak myślę. Tutaj krewne, nie. O, narzędzia podstawowe, dzięki czemu będziemy mogli coś sobie naprawić. Ale zanim to zrobię, wybiorę się jeszcze do baru. Czy ja mam jeszcze jakieś pieniądze? Jak tutaj było? Inventory? Dobrze, sześć tysięcy. Mam trochę wody. No, piciu trochę mało. Co to w ogóle są? Ogon psa. Hen, hen, hen. Daleko nie, dawno nie grałem w to, więc muszę sobie poprzypominać. Gdzie ja u licha jestem? Dobra, ja chcę stąd wyjść. Mm, moment, dajcie mi chwilę. Muszę sobie przypomnieć. Chcę iść tutaj. Czyli tutaj jakoś tu, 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 tu. Dobra, okej. Zapiszemy sobie. Mogłem tędy przejść. O, ale fajnie, mogłem. Hehehe. Coś się pojawiło tutaj nowego? Chyba nie. Dobra. Nie będę za dużo biegać, bo jeszcze się człowiek zmęczy i co wtedy? Dobra, jak ja wyglądam z amunicją? Mam latarkę. A ja chciałem... Ale zarąbiście to wygląda. Widzicie? Jak przymierzam, to on sobie podkłada rękę, żeby wygodniej mu się mierzyło. Nice! Strzelają!
Świnia! Dobra, ona sobie nic nie robi, po prostu sobie idzie, więc... Miejmy nadzieję, że nie zahaczy mnie. Ups. A wezmę. Na handelek. O cholera. No nie wygląda to na bezpieczną lokację. Spróbujemy się stąd tutaj ulotnić. Delikatnie. Ogólnie chyba jeszcze mam daleko do tego miejsca. No bo muszę dotrzeć do Sidorowicza. Au! Mam tylko nadzieję, że na tamtym posterunku nie będzie znowu wojskowych. Mogą być i tutaj nawet. Znowu się napromieniowałem. Jasny gwint. Dobra, wygląda na to, że jest czysto.
Hmm. Boczkiem sobie przejdziemy. No to widzę anomalię jedną. No dobra. Tak! Idziemy. Dobra, uwaga. Shit! Znowu. Nie chce mi się wierzyć, że tylko jeden był. Ale okej. Ładnie dostał w głowę. Ty, wygląda na to, że był tylko jeden. O kurde, co ty tutaj masz? Co to jest? Do naprawy kombinezonów. O cholera, to jakiś podporucznik. Miejmy nadzieję, że się nie skapną, że to ja. He, he, he. Zyskałem jakąś nową broń, tylko jest chyba lekko popsuta. No widzę, że gra dzisiaj mi robi takie kawały. Otóż gra mi się trochę przycina. Dobra, musimy przejść tutaj przez to miejsce. No, ważne, żeby się nie... Ach, napromieniowałem się właśnie.
Zombiak. Ty patrz, jest też wstał. O, żeż ty. Ups. Okej. Nikt nie mówił, że jestem dobrym strzelcem. Aha, jemu się chyba po prostu... No właśnie. Trochę rubli. No, to właśnie jego stopa. Ja myślałem, że to jest jakaś jego płetwa albo coś. Ciekawe, ile tych rubli jest. Chyba tylko jeden. No dobrze. Przeładujmy i chodźmy tutaj. Dajmy temu naszemu majstrowi tutaj te narzędzia, o które prosił. Dzień dobry. Burza psioniczna dziś. Dobra.
Чем тебе помочь?
Ym, zrobiłem co chciałeś. Czy jeszcze jakieś narzędzia zaawansowane? Oczywiście, zajmę się tym. Dobrze. Ile ty chcesz za naprawę tego? trzydzieści tysięcy. Dobrze. Może kiedyś. No to czterdzieści jeden tysięcy. No powiem ci te twoje ceny, no.
Извини, если не сильно помог.
Coś mi się wydaje, że... No, mogę tego nie przeżyć. Dobra, sprzedajmy tutaj to, co mamy. Co to jest? Oko mięsacza. O, fajnie. Super.
Kurczę, myślałem, że trochę... Że coś więcej dostanę za to, no ale dobra, przynajmniej dwa. Teraz tak. Hmm. Weźmy sobie jedną apteczkę. Jeden bandaż. A, dobra, wezmę sobie dwa bandaże, okej. I pięknie. Ach. Dobrze. Jedna misja wykonana. Teraz trzeba iść do Sidorowicza. No moi drodzy, o dziwo przeżyłem. Żyję. Dobra. Idziemy sprawdzić, co ten Sidorowicz tam od nas chce. Inicjacja.
Так, что интересует?
O, ty chociaż trochę więcej płacisz. Dobra, potrzebuję amunicję. Czekaj. O, siema. Czekajcie. Zrzucę tylko te tutaj pierdoły, których chyba nigdy kiedyś, których nigdy nie użyję. Pakunek. Co to jest tutaj za... Ty, ale dobre. No i proszę. Dostałem jakieś tam cudawianki.
Te stimpaki sobie zostawię. No dobrze, co ja mam z wami do wykonania? Co? Muszę coś pokazać pewnie, tak? Amunicja.
Так, что интересует?
Już. Amunicję poproszę. Dobra. No to idziemy, zobaczymy, co z tymi rekrutami mamy do, do wykonania. Na nich! Idziemy! Ty biegniesz, kolega trochę zabłądził. Ty się nazywasz Sawaboa? A ty? A ty jak? Leon Glista. Okej. Dobrze idę? Ała, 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 ale parzy, parzy, parzy. Co miałem zobaczyć u Sidorowicza? Po raz... Okej. To sobie poszedłem. Jasny gwint, kurde. Jaki jest stan mojej broni? Bo to... No tak średnio, kurde. Dlatego się zacięła. Aż dziwne, że miałem parę łusek i, i koniec. Ale widziałem gnojka, widziałem jego oczy. Szkoda tylko, że dwa razy mnie ugryzł i po zabawie.
Gdzie jest to miejsce u licha? Przy tym młynie, no dobra. Doprowadzicie mnie kiedyś o zawał. Aha, fajnie, fajnie, że strzelacie bez mojej komendy.
Приложил! Приложил его! На, хватай!
Żyjecie? Powybijaliście wszystkich? Niemożliwe. To ja taki amator jestem, tak? Ty, wygląda na to, że to wszystko. I pokaż im, jak przetrwać w trudnych warunkach. Ho, ho, ho. Dobra, użyję sobie apteczki. Chłopaki poradzili sobie o wiele lepiej niż ja. Dobrze, że chociaż miał bandaż, to chociaż się bandaż zwrócił. Zestaw do naprawy hełmów.
Co, i to jest wszystko? O panie, te zadania są trochę takie dziwne. Warto przeszukiwać takie miejsca. Oj, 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 no. Ale miałem fuksa. Był fuks, że to przeżyłem. Pod samą bazą Sidorowicza, no. Pod samym bunkrem Sidorowicza. God damn.
Как дела?
Co tam? dziesięć tysięcy, kurde. Żywa legenda, stary znajomy.
Spoko. Żegnaj! Żegnam się ze Sidorowiczem i żegnam się również z wami. Dzięki wielkie, że oglądaliście tutaj ten odcinek. Zapraszam was na kolejne, które odbędą się już niebawem. Tymczasem zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz może. Pamiętajcie, aby również zasubskrybować mój kanał. Dzięki temu będzie wspierany. Motywuje mnie dalej do działania. I to tyle. Trzymajcie się i do następnego.